Tygodniowy horoskop Księżyca. Od 19 stycznia do 25 stycznia. Część druga. Od wagi do ryb. Waga. Nów Księżyca w Pannie, czas dawać zamiast brać. Kiedy pojawia się ta karta, nadszedł czas, abyś ocenił swoją sytuację. Gdzie jesteś i gdzie chcesz iść? Energia nowiu Księżyca sugeruje ponowne rozpoczęcie, a energia Panny sugeruje, abyś spróbował ponownie w sprytny, prosty i dobrze zorganizowany sposób. Panna ma również silny aspekt zdrowotny, więc jeśli źle się czujesz, ta karta sugeruje, że twoje zdrowie się poprawi. Panna uwielbia zdrowe odżywianie i alternatywne terapie, więc dodaj je teraz do swoich rutynowych czynności, jakkolwiek czujesz. Jeśli sytuacja jest w tej chwili zablokowana, może to oznaczać, że zbytnio analizujesz rzeczy lub jesteś zbyt krytyczny. Nadszedł czas, aby mniej pytać, co ktoś inny może dla ciebie zrobić i więcej pomyśleć o tym, co możesz zrobić dla innych. Dodatkowe znaczenie dla tej karty: nadchodzi stopniowa poprawa. Zwracaj uwagę na szczegóły, jeśli chcesz sukcesu bez pedantyczności. Służ innym, a miłość i pieniądze przyjdą do ciebie. Osoba, o którą pytasz, jest wiarygodna. Skorpion. Nów Księżyca w byku, stoi przed tobą dobrobyt. Ta karta często pojawia się, gdy pytasz o sprawę finansową lub gdy wątpisz w swoją wartość. Karta sugeruje, że możesz mieć to, czego chcesz, w tym rzeczy materialne, ale musisz wierzyć w siebie. Sprowadza się to do praw przyciągania, doceniaj siebie i innych. Możesz stworzyć dostatek. Byk kojarzy się z luksusową Wenus, a ta karta zawiera energię nowiu Księżyca, więc teraz jest dobry moment na zrobienie 12-miesięcznego planu finansowego. Ta karta może również sygnalizować początek nowego związku lub bardziej seksownych czasów. Jeśli zmagasz się z czymś od dłuższego czasu, nów Księżyca w mocnym byku to znak, aby jeszcze się nie poddawać. Dodatkowe znaczenie tej karty: wkrótce będziesz mógł sobie pozwolić na to, o czym marzysz. Określenie tego, co najbardziej cenisz, pomoże ci znaleźć spokój. Poświęć trochę czasu, aby się rozpieszczać. Rozpocznij zlecenie stałe na koncie oszczędnościowym, nieważne jak mała będzie to suma. Strzelec. Nów Księżyca w Baranie, czas zacząć działać. Płomień się pali. Przybywa nowy, wspaniały początek i jesteś na dobrej drodze. Dobranie tej karty to znakomicie pozytywny znak, jeśli jest coś, co chciałbyś, aby się wydarzyło w twoim życiu. Potraktuj tę kartę jako duże tak od wszechświata. To jest czas, aby naprawdę dostroić się do swoich marzeń. Nadal możesz mieć długą drogę do przebycia, w końcu baran jest pierwszym znakiem zodiaku, ale jesteś na najlepszej drodze.
Wymagane są determinacja, pewność siebie i odwaga, ale gorący ogień barana prowadzi cię do sukcesu w każdym przedsięwzięciu, o które pytasz. Ostrożność. Nie idź za szybko i zapomnij o swoich manierach. Traktuj ludzi dobrze, podczas dążenia do swoich celów stworzysz dla siebie znacznie lepszą karmę. Dodatkowe znaczenie tej karty: daj z siebie wszystko i ciesz się z tego. Unikaj teraz zuchwalstwa. Potrzebujesz planu na 12 miesięcy. W twoim życiu pojawi się nowy mężczyzna. Koziorożec. Księżyc w nowiu, nadchodzi nowy początek. Tak, idzie w twoją stronę. To jedna z najbardziej pomyślnych kart w talii, jest całkowicie pozytywna i sugeruje, że rozwija się coś nowego i ekscytującego. Sytuacja, o którą pytasz, jest błogosławiona i jesteś na miejscu, aby osiągnąć swoje cele. Przesłanie z wszechświata jest takie, że zaczynasz wszystko od nowa, czy to na nowym lub lepszym kursie, czy po prostu czujesz się bardziej pozytywnie na temat stagnacji. Ta karta przypomina ci, że życie toczy się w cyklach i wkraczasz teraz w nowy cykl. Nadszedł czas, aby zacząć wszystko od nowa. Jeśli sytuacja, o którą pytałeś, stała się toksyczna, to albo się teraz wyjaśni, albo nadchodzi coś zupełnie nowego i świeżego. Dodatkowe znaczenia tej karty. Nowy początek jest w drodze. Wkrótce zaczniesz czuć więcej nadziei na uzyskanie tego, czego chcesz. Twoje przekonanie, że twoje marzenia mogą się urzeczywistniać, działa dobrze. Zapomnij o przeszłości. Wodnik. Węzeł północny, wyjdź ze swojej strefy komfortu. Kiedy dostajesz tę kartę, pojawia się silne uczucie, że nadszedł czas, aby jakoś zostawić przeszłość za sobą, ponieważ zmierzasz we właściwym kierunku. Jeśli chcesz być szczęśliwy i spełniony, musisz zacząć robić to, co cię przeraża w granicach rozsądku. Ta karta dotyczy wcielania w życie celu, o który prawdopodobnie pytałeś. Zachęca cię do odważenia się na zrobienie czegoś innego ze swoim życiem i kierunkiem, do podjęcia działania. Czy jesteś więc gotów podążać i wieść życie, w którym się wcieliłeś? Jeśli w końcu znajdziesz odwagę, by zrobić skok, jest duża szansa, że zadasz sobie pytanie, dlaczego czekałem tak długo? Dodatkowe znaczenia dla tej karty. Zmierzasz do czegoś, co wydaje się przeznaczeniem. Musisz zmierzyć się ze strachem i przezwyciężyć go. Czas przestać mieć obsesję na punkcie kogoś lub czegoś. Stań na własnych nogach. Masz wszystko, czego trzeba, by to zrobić. Ryby. Księżyc ubywający, co musisz rozpuścić. Ubywający księżyc wskazuje na to, co spada. Życie toczy się cyklami i czasami potrzebujemy przestoju lub odpuszczenia. Bez względu na to, kiedy w cyklu księżyca wyciągniesz tę kartę, jest to znak, że sytuacja osiągnęła szczyt, na lepsze lub gorsze, i nadszedł czas, abyś odpuścił, to jesień i zima cyklu.
Więc czego musisz się pozbyć? Prawie na pewno czegoś z sytuacji, o którą pytasz. Ta karta może być bardzo pozytywna, ale nadal może delikatnie sugerować, abyś odpuścił i przestał tak bardzo się starać. Dodatkowe znaczenia dla tej karty: ruszaj naprzód z jak najmniejszym oporem. To nie jest czas na rozpoczynanie nowych projektów. Teraz zaleca się uwolnienie emocjonalnego bagażu. Powiedz komuś przepraszam. Wykonuj energetyczną pracę, taką jak medytacja lub joga. Wkrótce się przekonasz, co cię czeka. Wróżbita Łukasz Wencka.